Cześć, witam wszystkich. Pasieka Bartnik. Dzisiaj mamy 3 marca. Słuchajcie, przyszła do mnie paczka w piątek. Zobaczymy, co tutaj ciekawego przyszło. Nowy sezon się zaczyna praktycznie już tuż, tuż, za niedługo. Także trzeba zamówić potrzebne rzeczy. Słuchajcie, zrobiłem 30 nowych uli. Trzeba je też teraz wyposażyć. Także była potrzeba, żeby zamówić pewne rzeczy. To jest od Łukasiewicza, Centrum Pszczelarskie. Zobaczymy, co tutaj nam przyszło. Co tu przyszło ciekawego. Mówię, najlepiej zamawiać teraz cokolwiek, dlatego że teraz jeszcze nie mamy tego sezonu, także ja czekam tylko 3 dni w sumie na przesyłkę. Pamiętam, w zeszłym roku w sezonie to chyba szło 7 dni aż paczka, także masę czasu. Lepiej zamówić teraz. Dobra pora jeszcze jest, słuchajcie. No co tu ciekawego przyszło? Co tu ciekawego przyszło? Coś porządnie zapakowana. Trzeba to gdzieś na bok. No i dobra, co my tutaj mamy? Aha, słuchajcie, klateczki wysyłkowe do matek. Zostały mi z zeszłego roku, ale myślałem, że starczy, ale okazało się, że zamówień na matki jest dość dużo, coraz więcej. Także musiałem jeszcze zamówić te klateczki. To są tak zwane klateczki, tak nazywają chyba łysoniowskie, coś takiego. Stawimy na bok. Co tu jeszcze mamy ciekawego? Mamy też jeszcze dwie paczki tych klateczek. Już dość sporo, myślę, że powinno wystarczyć na ten sezon. Słuchajcie, co tu jeszcze mamy. Aha. Zrobiłem sobie też nowy podkurzacz, ten większy. Jeżeli by ktoś chciał, słuchajcie, fajna cena promocyjna, kosztuje chyba 45 zł, jak dobrze pamiętam. Także widać, że no, dość ciekawy. Dość ciekawy podkurzacz. Co tu jeszcze mamy ciekawego? Co tu jeszcze mamy ciekawego? Co tu jeszcze przyszło? Aha, jeszcze takie właśnie zasuwki metalowe. Są bardzo praktyczne do mojego ula warszawskiego poszerzanego. Fajna sprawa, słuchajcie. Jest tu ich chyba z 70 sztuk zamówionych. Co tu jeszcze jest ciekawego? Może ten nóż na bok. Może też nóż na bok. Aha, jeszcze tutaj mamy fakturę. Fakturę.
Co tu jeszcze jest ciekawego, słuchajcie. A jeszcze kraty odgrodowe. Bindurowe chyba też przyszły i jeszcze mamy izolator trzyramkowy. Może tu mam gdzieś na bok. No, żeby to było lepiej widać. Wszystko powypychane gdzie się da. Zawsze jak prowadzę hodowlę matek pszczelich, to matkę reprodukcyjną zawsze przez ten okres hodowli właśnie matek trzymam właśnie w takim izolatorze trzyramkowych, dlatego żeby ta matka nie czerwiła niepotrzebnie w złym obficie, bo to jest wiadomo, mniej czerwi, na mniejszej ilości ramek, także później są te larwy takie bardziej takie, można powiedzieć, no, lepsze, większe, dorodne. Także zawsze jest trzymana właśnie matka reprodukcyjna właśnie w takim izolatorze trzyramkowym przez ten okres. Mamy jeszcze miseczki, koreczki. Zamówiłem sobie też jeszcze cedzidło. Cedzidło, sito, różnie to nazywają niektórzy. Do miodu, także się na pewno przyda. Tak to też mniej więcej wygląda. Fajna rzecz. Co tu jeszcze mamy ciekawego? Jeszcze mamy rokówki. Wszystko jest system Nicot. Jak widać. Co tu jeszcze mamy? Do słoików. Bardzo fajne są tutaj. Też, żeby sobie wiadomo, trzeba sobie popisać. To za miodzik. Przyszło tak samo. Co tutaj jeszcze dalej to samo jest. Etykiety. Też fajna cena tych etykiet. Kleimy sobie na słoiki. Opalitki. W tym roku zielone. Zielonymi opalitkami w tym roku znakujemy matki pszczele. Też jeszcze etykiety tutaj. Oj, co tu jeszcze mamy? Też jeszcze opalitki zielone. Słuchajcie, miseczki matecznikowe, też system Nicot, w tych bardziej fajnie, dużo są lepsze przyjęcia jak w tych czerwonych. Miseczka, chociaż ja sobie to jeszcze zrobiłem. Zacząłem sobie jeszcze robić parę właśnie tych woskowych też. Zobaczę też, może zrobić jeszcze więcej. O, nie wiem, czy to będzie dobrze widać. Też taki będę używał w tym roku, oprócz tych właśnie Nicot. Co tu jeszcze mamy? Kraty bindurowe. Krata odgrodowa, tak zwana bindurowa. I tu jeszcze też było coś do znakowania matek. Nie wiem, gdzie ta reszta jest. Trzeba gdzieś poszukać. Nie wiem, czy to będę używał, czy nie. W każdym bądź razie to sobie zamówiłem. Mówię, miseczki matecznikowe, koreczki, także Także trochę zaszalałem, ale to wszystko będzie potrzebne. Słuchajcie. Co jeszcze zamówiłem? Zamówiłem jeszcze też w czwartek przyszła paczka od chłopca Bzyki. Uniwersalny poławiacz pyłku, słuchajcie. To już pokazywałem go też wcześniej na filmiku. Fajna cena, 30 zł. Prawdopodobnie pasuje do każdego rodzaju ula. Także myślę, że się sprawdzą. Zamówiłem 3. Trzymam z zeszłego roku jeszcze tak samo, także w tym roku będziemy poławiać tak zwane obnóża pszczele, czyli pyłek pszczeli. Myślę, że się sprawdzi. Tu mamy właśnie na trutni, żeby sobie mogły wchodzić, wychodzić. Także dość ciekawe to jest. Myślę, że się sprawdzi. Zobaczymy. Jeżeli nie, to zmienimy na inne. Tak jak mówiłem, zamawiać teraz, póki jeszcze nie ma sezonu. Jest to szybko zrealizowane. Mówię, to jest czas oczekiwania, to jest 3 dni. A w sezonie trzeba czekać dłużej. Dwie lotówki. No to, co mi jeszcze brakowało. Myślę, że to mi starczy. Słuchajcie, tak odnośnie jeszcze hodowli matek pszczeli. W tym roku matki pszczele będę unasienniał w ulikach odkładowych. Także trochę też więcej jeszcze na ten temat powiem w kolejnych filmikach. To by było tyle. Trzymajcie się wszyscy, pozdrawiam. Do zobaczenia, cześć.